Cześć, witam Was na moim kanale Zapał do drapania. Dzisiaj przygotowałem dziewięć zdrapek owocowa eksplozja. Każda zdrapka jest już na pewno wygrana. Jest przynajmniej jedna linia. Będziemy zdrapywać pole wygrana. Zobaczymy, ile się udało wygrać. Zaczynamy od zdrapki z numerem trzynaście. Tutaj już mamy utworzoną jedną linię, czwóreczkę. Drapiemy. pięć złotych. Kontrolne Y. Och, żeby się zapałka nie zapaliła, będzie potrzebna gaśnica. Oby nie. Kolejna zdrapka. O, tutaj mamy zdrapkę, że już jest jedna linia utworzona z numerem jedenaście, gra jedenaście, ale mamy jeszcze cztery pola do zdrapania, no bo ich nie drapałem, chciałem tutaj z wami. I mamy tutaj ananasa. Jest tutaj ananas. Tutaj znajduje się ananas. Tutaj, tutaj, również tutaj i również tutaj. Kolejne pole to pole z owocem melon. Melona mamy jednego tutaj i tutaj jeszcze nam drugiej linii nie otworzyło. Tutaj mamy truskawkę. Truskawka jest tutaj, również tutaj i również tutaj. No zobaczymy, ile uda się wygrać w tych dziewięciu zdrapkach. I jeszcze jest jedno pole z wiśnią. O, mamy, proszę, mamy tutaj druga linia, gra numer trzy i gra numer dwa. No, czyli już na pewno będzie piętnaście złotych. No to fajnie. Ale może więcej. No wiadomo, że już nie będzie do wysokiej wygranej, ale coś tam na pewno będzie. Dobra, zaczniemy od tej pierwszej, która nam się tutaj utworzyła, którą drapałem sam wcześniej. Wygrana to pięć złotych. Kolejna utworzona linia to też pięć złotych i kolejna dziesięć, proszę, czyli mamy dwadzieścia złotych w zdrapce numer trzydzieści siedem. Nie wiem, czy zauważyliście, ale wszystkie zdrapki są różowe. Chodziłem po kolekturach i wybierałem. Ok, czyli mamy już dwadzieścia pięć złotych w dwóch zdrapkach. Porządki. Ok. Kolejna zdrapka to zdrapka z numerem trzydzieści pięć. Tutaj już mamy utworzoną jedną linię, nie ma nic więcej do zdrapania, a gra jest tutaj linia w grze numer jeden. I patrzymy, co się udało zdrapać, właściwie wygrać.
A, pięć złotych, czyli zwrotka. Już mam dwie zwrotki. Jak będę miał jeszcze cztery zwrotki, to normalnie piosenkę będę sobie mógł ułożyć piękną. Ze zwrotkami. Ok. Kolejna zdrapka z numerem piętnaście. Tutaj tak, mamy już też wszystkie zdrapane. Wszystkie zdrapane pola. No to patrzymy, gdzie jest wygrana. Wygrana jest tutaj w grze numer cztery. Sprawdzamy. Kolejne pięć złotych, czyli kolejna zwrotka do mojej piosenki. Kolejna zdrapka z numerem czterdzieści pięć. Tutaj również sprawdzamy tylko wygraną. Gra numer pięć utworzyła linię z owoców. trzydzieści złotych. O, proszę bardzo, trzydzieści złotych. Sprawdźmy jeszcze kontrolne. Kontrolne to trzy razy S. Ja jeszcze nie sprawdziłem tej poprzedniej kontrolne, żeby się upewnić. Tak, Y to jest pięć złotych, Z to jest dziesięć, to tak tylko. Tutaj niestety już wiem, ile jest, bo mi się zdrapały kontrolne. Myślałem, że w ogóle nic nie mam, chciałem już ją wyrzucić, ale patrzę, jest trzy razy W. I tylko dla pewności sprawdzamy. Tak, potwierdziło się to, co myślałem i pamiętałem. piętnaście złotych. Jeszcze zostały nam trzy zdrapki. Kolejna zdrapka z numerem dwadzieścia pięć. Sprawdzamy jedną, jedno pole wygranej. Tutaj w jedenastce niestety nie zdrapałem sobie jedenastki. I sprawdzamy, co się kryje, jaka wygrana. No, może znowu siedemdziesiąt złotych. Znaczy znowu, może teraz siedemdziesiąt złotych. pięć złotych, czyli kolejna zwrotka. Ile ja już mam tych zwrotek? I powinno być Y w kontrolnych. Tak, jest Y jedno, drugie i tam na pewno trzecie. Kolejna zdrapka, kolejna zdrapka, czyli trzydzieści trzy. Tutaj mamy jeszcze jedno pole do zdrapania. I drapiemy, co tu się pojawi. Pojawił się, pojawiło się kiwi. No to kiwi jest tutaj, tutaj, tutaj i tutaj. Nic nam to nie daje. Sprawdzamy wygraną, żeby nie przedłużać. Wygrana to pięć złotych, kolejna zwrotka. Czyli Y. Tak, Y. No i ostatnia zdrapka nam została z numerem trzynastym. Mam nadzieję, że będzie to szczęśliwa trzynastka, ale czy będzie, to się okaże. Jeżeli podoba Ci się filmik, to proszę zasubskrybuj mój kanał.
Będę bardzo usatysfakcjonowany. Dobrze, tutaj mamy grę numer cztery. Łapka również mile widziana w górę. Napiszcie też w komentarzu, czy podobał się Wam taki content właśnie samych zdrapek wygranych. No mogą być różne zdrapki, tak? Ekstra linie, czy, czy szczęśliwe linie. Wiele tych zdrapek jest, nie będę wymieniał. Jest dużo kanałów, gdzie jest właśnie tylko wszystkie zdrapki są drapane. Wygrane, nie wygrane, nie wiadomo tak naprawdę. U mnie tylko wygrane. Dobra, drapiemy czwóreczkę i w czwóreczce na koniec co jest? Kolejna zwrotka, czy coś więcej? Kolejna zwrotka. pięć złotych. Jeszcze sprawdźmy tylko kontrolne. Kontrolne to Y. Podsumowanie pięć, dziesięć, piętnaście, piętnaście to jest trzydzieści, trzydzieści pięć, piątka, czyli czterdzieści, dwadzieścia to jest sześćdziesiąt, trzydzieści to jest dziewięćdziesiąt i zwrotka, czyli dziewięćdziesiąt pięć złotych łącznie. Ja Wam bardzo jeszcze raz dziękuję za oglądanie tego odcinka. Pozdrawiam Was wszystkich. Cześć.